No, historia tego konkursu, kiedy pamiętam pierwsze jego edycje, był konkursem relatywnie ograniczonym do niewielkiej liczby uczestników w porównaniu z tymi ostatnimi edycjami, bo mam na względzie również te poprzednie, to dwa różne światy. Rozwój tego konkursu, zainteresowanie tą rywalizacją potwierdza tezę o tym, że młodzi ludzie, młodzi wkraczający w życie zawodowe koledzy poszukują w tej formule rywalizacji sposobu do artykulacji swojej postawy zawodowej, do samookreślenia się, co oznacza, że konkurs jest dla nich motywacją do tego rodzaju aktywności, w konsekwencji osiągnięcia tego, co w karierze architekta jest ważne, pozycji definiowanej poprzez swoje projekty.